Znowu walentynki.
Święto zakochanych.
Jak tu ją tym razem zaskoczyć?
Co by mu dać wyjątkowego?
Kwiaty? Już były.
Skarpetki nie do pary? Były.
Bielizna. Nie, no już mi się pomysły kończą.
Kino zamknięte, chociaż muszę sprawdzić.
Romantyczna wycieczka. Ach, pandemia.
Zegarek? Nie, to przynosi pecha.
Anioł do kolekcji? Był.
Nowe spinki?
Czekoladki. Jak przecież jest na diecie.
Sushi. Nie, przecież i tak musi być jakaś kolacja.
Nowa suszarka? A, już było?
Słuchawki, maszynka? Już ma.
A może kosmetyki?
A może piwne kosmetyki?
Piwne kosmetyki Saela to wyjątkowa linia kosmetyków na bazie piwa. Linia dedykowana dla kobiet i mężczyzn. Idealny prezent na każdą okazję. Dostępne również w zestawach. dwadzieścia cztery godziny i prezent masz w paczkomacie. Piwne kosmetyki kropka p l.